Siemaneczko w nowej serii na kanale Dirty Swamp, czyli brudne bagno. Yy, modyfikacja już dość leciwa, aczkolwiek na pewno każdy, kto się o, przynajmniej trochę liznął świata modów do Gothica, na pewno słyszał o tej modyfikacji ze względu na pierwsze primo, rewelacyjny polski dubbing, e, drugie primo, bardzo dobrze ogarnięta e, fabuła, zadania poboczne. To jest ten sam poziom co Kroniki Myrtany, z tego co słyszałem, ale po prostu na mniejszą skalę zrobiony, nie? Jeśli chodzi o no właśnie podejście do tematu zadania, questy, fabułka. E, no i podobno jest świetnie napisany mag. W sensie e, ktoś usiadł do tego i warto tutaj zagrać magiem, bo jest to przemyślane, jest dużo rzeczy dodanych dla maga i, i zrobimy to. Nigdy, czy to na YouTubie w seriach, czy to poza YouTube'em kiedyś tam, jak pierwszy raz grałem w Goticzka za dzieciaka, nigdy nie szedłem w build maga, nigdy nie czułem tego, nie, nie interesowało mnie to. Myślę, że nie będzie lepszego momentu niż właśnie teraz spróbować na brudnym bagnie e, z, pobabrać trochę, <laughs> trochę w magii. Mam nadzieję, że dźwięk będzie w miarę spoko ustawiony. E, no to co? Kilka informacji. Modyfikacja, to mnie zdziwiło, że premierę miała, znaczy pierwsze wersje modu, e, moda w dwa tysiące dwunastym roku. Dokładnie tam w maju, pod koniec. Byłem mega zaskoczony, że jest aż tak leciwa, nie? E, dubbing z tego, co udało mi się dogrzebać, to jest końcówka dwa dwudziestego pierwszego roku, e, listopad. Prawdopodobnie, nie jestem pewien tej daty. Oczywiście Bractwo Spolszczenia za tym stoi. Bractwo Spolszczenia, tak. To był jeden z ich chyba topowych projektów. W każdym bądź razie no, jest zachwalany po dzień dzisiejszy. E, będziemy mieli okazję przetestować. E, co jeszcze chciałem powiedzieć? E, tak, dwunasty rok premiera pie-, pierwszych wersji moda, dwudziesty pierwszy końcówka dubbing. Około trzydziestu godzin, plus minus, no w naszym przypadku raczej plus. Będziemy pewnie s-, chcieli dokładnie zej-, zerknąć w każdą dziurę. E, wracamy do Jarkendaru, znaczy, e, nie wiem, czy to jest przed wydarzeniami z G dwa. Cholera, nie jestem pewien tego. Nie jestem pewien, pewnie się dowiemy tego w-, podczas rozgrywki. E, coś jeszcze chciałem powiedzieć. E, no, oczy-, no tak, modyfikacja do G dwa, e, Noc Kruka oczywiście. E, Ja jestem, a nie, autorzy będą normalnie goticzka, tak? Tak, dobra. Dziwne, wiecie co? Dziwne, e, że żadnego wstępniaczka nie dodali, nie? Żadnej cutscenki początkowej. Dobra. Nowa gra. E, tutaj e, chyba pokuszę się na łatwy. W ogóle hardcore to wszyscy odradzają. Ze względu, normalnie jakbym wybrał, jakbym szedł standardowo jakiegoś wojownika, to wybrałbym normalny. Ale, ale kurde, z tym magiem, pierwszy raz do czynienia z magiem, jednak wezmę łatwy. No, dla tych, którzy nie lubią się zanadto frustrować, tak, ja nie chcę się denerwować, ja nie chcę się zniechęcić do maga. Muzyczka się zacięła, więc może odpalajmy to. <laughs> Jedziemy z tym śledziem. Autorami, yy, znalazłem dwóch autorów modyfikacji, Draxes i... O Jezu, i co mamy?
Wasza dwójka zostaje tutaj i pilnuje wejścia. Chcę w spokoju rozglądać się za skarbami. Zobaczymy, czy ta świątynia skrywa w sobie coś ciekawego. Masz, weź to, obdartusie. Pójdziesz przodem i sprawdzisz, co jest do zabrania. No co jest, pomóc ci?
Nie, nie, dobra. I, i, i Draxes i drugi gościu Krypt, coś tam, coś tam, już coś tu namazgrałem, ale wybaczcie, no. Może nie, nie perfekcyjne przygotowanie, ale... E, dobra, bierzemy się... E, nigdzie nie dogrzebałem się, e, czy to jest niemiecki mod? Możecie mi napisać, nie? W sumie nigdzie nie było informacji. Dobra, co my tutaj mamy? Pochodnie mamy, świetnie. O, troszkę żarcia. I znowu zaczynamy, znowu zaczynamy. Bezimienny bohater, jakiś tam śmieć yy, i od zera do bohatera, nie? Tylko tym razem mag. Yy, podstęp, coś nowego. Medytacja, coś nowego. Oryginalnie chyba nie było regeneracji many. Produkcja strzał, odzyskiwanie strzał. Odzyskiwanie strzał? Ciekawe. Atleta. Skóra zwierząt, skóra... O kurde, to jest, widzę, tak podzielone. Dobrze. Okej. Mana setka, setka plus zero dzielone przez sto pięć. Eee, siła... Nie, czy... Nie, nie, dobra, mniejsza. Mamy pięć, pięć, dobra, już wiem. Zapiszmy. <laughs> Od tego zaczniemy. O, dość długo trwa zapis. Dość długo trwa. Podobno... Po...
Jeszcześ nic nie znalazł? Czasami myślę, że idzie ci to coraz gorzej.
Już, już, spokojnie.
Zabieraj swoje leniwe dupsko z powrotem do świątyni.
Każdy będzie takim przyjemniaczkiem w Dirty Swamp? Tak? To dziękuję bardzo. Ojej, trzymajcie za mnie kciuki, ale no, ale kurde, no nie no, w tego maga pójdziemy. No dużo, naprawdę dużo słyszałem, żeby spróbować magiem.
Czyli to jest to w spokoju rozglądać się za skarbami. Pewnie. Łatwo się mówi, kiedy sam nie musisz tego robić. Mam już dość szwendania się po tych przeklętych świątyniach. Kiedyś odpłacę mu się pięknym za nadobne.
Tak jest. Pieprzony Sanchez. Już bo, głos bohatera mi się zajebiście podoba. O, już po tych dwóch dialogach tych postaci już wiem, że dubbing to będzie petarda. Dobra, co chciałem jeszcze cholercia powiedzieć? O Jezu, a z tym magiem, no chyba nie będzie lepszej modyfikacji na, na, na pierwszy raz z magiem, nie? Mój pierwszy raz z magiem, tak. Z magią może bardziej. Albo nie no, buildem maga, no. Dobra, Leo idzie w zapomnienie, teraz mamy nowego bezimiennego. Ciekawe. Nie, dobra, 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 nie cudujmy tutaj. Eee... Zwykły, no dobra, będzie na handel, choć pewnie będziemy musieli oddać, bo my jesteśmy niewolnikiem, no. O, o. Okej. Zapiszmy jeszcze raz. Długo trwa zapis. Dobrze, wiecie co, dobrze, że wziąłem ten łatwy poziom, no. <laughs> Nie, nie. E, dobrze. Okej. Wiecie, kurde, nie wiem, czy nie za bardzo przyciszyłem, bo ogólnie mega głośne były efekty, ale może... Może zróbmy troszkę ciut głośniej, no. Może nie będę tego żałował. O, mamy szczura. Nie podoba mi się to, że nie mam tu żadnej broni. O kurwa. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Dobra. No come on. Dawaj go. Pięści gnoja. Dobra. <laughs> Okej, surowe mięso. E, w Lobosie miałem Directa jedenaście. Nic nie zmieniałem, nic nie usuwałem. Czyli teoretycznie tutaj też powinien być. No, w zasadzie ładnie to wygląda. Chyba jest, nie? Chyba, chyba nic tam się nie, nie wykrzaczyło. Kurwa, nie, dwa szczury naraz to jest za dużo. Jeden. Tak, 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 chodź kolego. No come on! No co za menda. Dobra. Panie, dobra. Ile brakuje do następnego poziomu? A, standardowo.
Okej, tutaj też odkryto. Kurde, tylko no... Guzik pewnie mi przyjdzie z tych skrzyń. Zobaczmy.
Nie potrafię tego przeczytać.
No tak, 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 tak. Odkryto skrzynię. Dobrze, co mamy? Kości. Okej. Okay. Laga. Zawsze to jakaś broń. Dobrze. Coś tu więcej możemy. Ta harpia nie wygląda przyjaźnie. Teleport. <laughs> Tak wbiegłem w niego, jakby się aktywował, to by było krucho, nie? Może zapiszmy. Jednak mimo wszystko. Stary miecz. Czy mogę sobie na to pozwolić? Oczywiście, że mogę. No i bardzo dobrze.
No, to chyba wszystko. Teraz migiem do Sancheza, zanim jeszcze się wścieknie. Wspominałem już, jak bardzo nie cierpię tych przeklętych świątyń, tylko potęgują u mnie potrzebę prowadzenia tych bezsensownych monologów.
<laughs> Właśnie słyszałem o łamaniu czwartej ściany w tej modyfikacji, że to jest zrobione może nie tak nachalnie jak w Deadpoolu na każdym kroku, ale w taki fajny, akceptowalny sposób. No i spoko. Podoba mi się. Jak na razie. Nic nie mogę wziąć tych świecidełek. Nic się tu nie zrespiło? Aż dziwne, nie? Aż dziwne. No ale dobra. Tu z kratami nic nie zrobimy. A i podobno... O, tutaj coś przegapiłem. Eee, są e, achievementy do zrobienia, ale tylko na, na Spine. Nie wiem, czy na Steamie też. Oczywiście wersja dwa kropka dwa. Widziałem, że jest wersja trzy kropka coś, ale chyba tam coś tam było o angielskim dubbingu. Ogólnie dla, dla nas to jest chyba dwa kropka dwa istotna wersja, nie? Tako, taka była na tym, o Jezu, Sefarisie już, cholera już. Wszystko jest chyba dobrze. <laughs> Tego, tego się trzymajmy. Będzie, będzie dobrze. Będzie dobrze.
Czego to tak długo trwało?
Było tam parę olbrzymich szczurów.
Mhm.
O, to zazdroszczę towarzystwa.
W sumie już wolałem tamtą kompanię.
Co takiego?
Mówiłem tylko, że stoi tam kilka skrzyni i jakaś rzeźba. Coś przypominające harpie, ale wszystkie skrzynie są zamknięte.
No.
Brzmi jak dobry zysk dla nas.
Nas, tak.
Morda! Ciesz się, że ci w ogóle daruję życie, zamiast zwyczajowo skrócić o głowę. A co to za miecz podwędziłeś?
Ja...
Dawaj to! Ten srebrny pierścień w twojej kieszeni wygląda na wartościowy.
Chyba nie chciałeś go sobie przywłaszczyć?
W życiu by mi to nie przyszło do głowy.
Innos jeden wie, jak udaje mi się znosić każdego dnia twoje niewdzięczne bajdurzenie. A teraz pozwól za mną.
No i to tyle, jeśli chodzi o nasz miecz. No idę, idę i pierścień. No tak czułem, że ten pierścień to poleci, ale myślałem, że ten gówniany miecz nam zostawi. No ale dobra. Bez... Coś tu leży? Nie. Bez łaski.
Zobaczmy, co tu mamy. A ty nie stój jak kołek, rób coś!
Pograłbym trochę na lutni, gdybym jakąś miał.
Nie gadaj głupot. Lepiej się tu jeszcze raz rozejrzyj. Na pewno coś przeoczyłeś, zasrańcu. I ani myśl uciekać. Dobrze wiesz, co cię wtedy czeka.
Dobra, dobra, nie zesraj się. O, tu jeszcze coś wartościowego. Ostrożnie, hmm, coś w tym stylu, tak. Z pewnością. Dużo wartościowych rzeczy. Może jakiś przy... O, teleport działa. Aha. Pytanie, jakbym sobie teraz ten miecz wziął, nie? Pewnie można było tak oszukać, ale no dobra, już nie będziemy się w to aż tak bawić. Dobra, zapiszmy sobie. I sprawdźmy teleport. Aha. Okej. Dobry. Spokojnie.
Podziałało.
Jak? Co? Dlaczego? Kim ty w ogóle jesteś? I gdzie ja jestem?
No.
Wybacz, na pewno jesteś teraz nieco zdezorientowany.
Trochę tak.
Wara ode mnie!
<laughs> Hej, hej, spokojnie. Nic ci nie zrobię. Wygląda na to, że jestem ci winien wyjaśnienia.
Kim jesteś?
Nazywam się Iran i jak już zapewne zdążyłeś zauważyć po mojej szacie, jestem magiem. Ale bez obaw, nie podlegam królowi.
Nawet gdybyś podlegał, to co w tym złego?
Cóż, trochę mnie teraz zaskoczyłeś. Nie wiesz, co dzieje się na świecie?
Najwyraźniej nie.
Niewiedza jest błogosławieństwem. Pogadamy o tym przy innej okazji.
Ho. A, dobra, to mogło, to, czyli akcja może się dziać przed wydarzenia, wydarzeniami z Goticzka, bo możliwe, że chodzi mu, że za byle co do kolonii wrzucają, nie? No tak bym strzelał.
Jak się tutaj dostałem?
Przeteleportowałem cię.
Prze... co?
Może troszkę źle to ująłem. Spróbuję ci to wyjaśnić. Badam tę świątynię już od jakiegoś czasu i odkryłem przy okazji... Widzisz tę platformę z trupią czaszką i zębami, na której stoisz?
O Jezu, sorry.
Jeszcze nie potrzebuję okularów.
Bo jeszcze ich nawet nie wynaleziono.
No, co racja, to racja.
Zanim się tu pojawiłeś, byłeś w innej świątyni. Dobrze rozumuję?
Tak, to prawda.
Zatem potwierdzasz moje teorie. Niesamowite!
Hmm.
Gdzie my jesteśmy?
Znajdujemy się w świątyni pradawnej cywilizacji.
Tyle to i ja wiem. Miałem raczej na myśli, gdzie my w ogóle jesteśmy.
No właściwie nie powinienem ci tego mówić. Jesteśmy na bagnie, niech ci tyle wystarczy.
Doprawdy? Tyle masz mi do powiedzenia?
Naprawdę nie ma tu już czego dopowiadać.
Hmm.
Po co mnie tutaj sprowadziłeś?
No.
Szczerze powiedziawszy, w ogóle nie miałem takiego zamiaru. Znalazłem te przełączniki w ścianie i wciskałem je na chybił trafił.
A ja zawsze uważałem magów za takich mądrych ludzi.
Super.
Jeśli człowiek chce posiąść wiedzę, musi podejmować ryzyko i próbować nowych rzeczy. Poza tym chyba właśnie po to są te przełączniki, prawda?
Pff, być może.
Jak właściwie funkcjonuje ten stary mechanizm teleportacyjny?
Prawdę mówiąc, jeszcze nie do końca go rozgryzłem. Pewne jest to, że nie mogę go kontrolować, ale będę nadal prowadził badania, dopóki nie znajdę rozwiązania.
Chcesz powiedzieć, że przebywasz w tej świątyni dobrowolnie?
Tak, a co?
Biedny wariat. Adanosie, świeć nad jego duszą. Sprowadziłeś mnie tutaj, więc przynajmniej chcę wiedzieć, gdzie jestem.
Hmm.
Może najpierw mi powiedz, dlaczego jeszcze nie zadałeś pytania, jak wrócić?
Ja... ja nie chcę wracać.
Nie?
Nic mnie tam nie trzyma.
No dobrze, pewnie masz swoje powody. Skoro tak się sprawy mają, znam miejsce, w którym mógłbyś się zatrzymać.
O. To ciekawe.
Co to za miejsce?
No.
Obóz, w którym wyrzutki znajdują swoje schronienie. Nazywamy go prowokacyjnie obozem buntowników. Inni z kolei określają nas bandytami, bowiem tak wygląda przeszłość większości ludzi.
Nie brzmi to zbyt zachęcająco.
To trochę mija się z prawdą. Społeczność naprawdę jest ze sobą zżyta.
No, chyba nie mamy za bardzo wielkiego wyboru, nie?
Nie wyglądasz na bandytę.
No widzisz, jak szata zdobi człowieka. Ale nie daj się zwieść. Czasami pozory mylą.
Aż trudno w to uwierzyć.
Nie chcę cię zanudzać szczegółami. Powiedzmy po prostu, że nie podzielam zdania króla.
Znasz się z królem?
Cóż, nie osobiście, ale znałem jednego z jego doradców, również maga. I to wystarczy, aby wiedzieć, skąd król wytrzasnął ten szalony pomysł na temat wojny z orkami. Kiedy będziesz w moim wieku, zrozumiesz, jak wyglądają żądne władzy ślepia. Ale dość już o tym. Jaka jest twoja historia?
Hmm. Chyba nie ma co go oszukiwać, nie? Mam nadzieję, że nie będę tego żałował.
Służyłem jako niewolnik dla sprzedawcy artefaktów Sancheza.
No.
Mm, niewolnik, mówisz. To by wyjaśniało, dlaczego nie chcesz wracać. Jaki był ten Sanchez?
Obrzydliwy i okrutny.
Szkoda gadać.
Musiałem wiecznie błądzić za niego po tych parszywych, starych świątyniach i rozglądać się za czymś wartościowym.
No.
Nie mogę już patrzeć na tę świątynię.
Przykro mi z twojego powodu, chłopcze.
Dobra, chyba jest w porządku, nie? Może nam jakoś pomoże.
Możesz mi wskazać drogę do tego obozu?
Jeśli chcesz, mogę cię tam nawet zaprowadzić.
O.
Na pewno spojrzą na ciebie przychylniej, jeśli będą wiedzieć, że cię przysyłam.
No.
Bo musisz wiedzieć, że mam pewne wpływy w obozie.
Super. Super, tylko może daj mi tutaj chwilę. W ogóle, kiedy, kiedy zacznie się rozdział pierwszy, nie? Nie wiem, czy tu jest jakiś podział na rozdziały. Martwi mnie trochę, że nigdzie solucji oficjalnej nie znalazłem, ani poradniczka. <laughs> Ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie szło zgodnie z planem. E, Iran może mi pokazać drogę do obozu. Bardzo dobrze. Mamy, o, jeszcze godziny poranne. Zapiszmy sobie. Ja chcę się trochę tutaj rozejrzeć. Brązowy grzyb. Okej. Co mamy tu? Ekstrakt. Esencja. Kurde, żałuję tego miecza, ale no trudno. Może się jeszcze jakiś trafi. Tam widziałem jaszczury, także na pewno nie mamy z nimi szans. Muszę pamiętać, że ja tu będę szedł w maga. <laughs> Żebym się kiedyś nie zapomniał. O ty...
Zwariowałeś do reszty? Na zewnątrz aż się roi od bestii, które najchętniej zjadłyby cię na śniadanie.
Okej, sorry.
A sądząc po twoim wyglądzie, nie masz szans się z nimi mierzyć.
A raczej tak.
Czyli masz zamiar mnie tu przetrzymywać?
Po prostu nie pozwolę ci na przedwczesną śmierć bez powodu.
Dobra, nie no, sorry, sorry, masz rację. No to... Idziemy, no. Chyba że... Mogę tu jeszcze pod... O, nie, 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 dobra.
No dobra, to chodźmy do tego <laughs> obozu. Fajnie ta animacja wygląda.
Zabierz mnie do tego obozu.
No.
Dobrze, trzymaj się blisko mnie. To bagno roi się od stworzeń, które nie są przyjaźnie nastawione.
Ciekawe, jak dobrze wykorzystali Jarkendar, nie? Było sporo, sporo jeszcze miejsca do popisu. O, dostajemy expa. Ale chyba nie całego. Jak tam ci idzie? Ja nie- O kur... Ja nie będę ci chyba przeszkadzał. Tondorondo, rozumiem. Żeby zmylić przeciwnika. A, tutaj oryginalnie e, była albo będzie e, miejscówka magów wody. No. Dobra. Czyli obóz bandytów, czy tam buntowników jest tam...
Mimo wszystko lepiej nie spuszczać tego Irana z oczu.
Słuszna uwaga, stary. Jest standardowo chyba w tym samym miejscu. Podobają mi się te wstawki naszego bohatera, no. Spoko. Idę, idę. Idę, idę, idę. O kurwa. Co się stało? Dlaczego się prze...
Uuu, trzęsienie ziemi się nasila.
Oh shit.
Często się to zdarza?
To już trzeci raz w tym tygodniu. Tylko czekać, aż coś się zawali.
Bardzo urokliwa okolica, nie powiem.
No, nie zawsze tak było. Te trzęsienia dały o sobie znać stosunkowo niedawno. Nawet zdążyłem się już do nich przyzwyczaić. Ale nie ma co tutaj stać beznamiętnie. Te trzęsienia płoszą potwory. Przeteleportuje nas bezpośrednio przed obóz.
Okej.
To dlaczego nie zrobiłeś tego od razu?
Ponieważ bieganie jest ważną częścią mojej codziennej rutyny.
No dobra.
O, no świetnie.
Dobra, to zróbmy to i przed obozem zakończymy sobie odcinek. Tam po prawej widzieliście? Na wysokości drzew? Jakiś mostek?
Oto jesteśmy. Tylko co zrobić, żeby cię wpuścili do obozu? Pomyślmy.
O czym ty mówisz? Nie mogę tak po prostu tam wejść?
No.
No cóż, to trochę skomplikowane. Ostatnio pojawia się coraz więcej ludzi, którzy chcieliby do nas dołączyć. Wszystko niebawem pęknie w szwach. Dlatego nasz przywódca Raymond zdecydował, że nie będziemy już przyjmować każdego, kto tylko zapuka do naszych bram. Ale wpadłem już na pewien pomysł. Masz, weź ten pierścień. Pokaż go strażnikowi i powiedz mu, że masz ode mnie wiadomość dla Raymonda.
Jaką wiadomość?
Powiedz mu, że wkrótce zakończę swoje badania w świątyni na bagnie i że najpóźniej jutro wrócę.
Dobra.
Póki co, trzymaj się. Mam jeszcze trochę do załatwienia.
Okej. Fajna muza, tylko nie wiem, czy nie za głośna.
Chyba został tu sp- cały soundtrack sko- s- skompilowany, chciałem powiedzieć, nagrany na nowo, nie? Do tej modyfikacji, czy nie? Już nie pamiętam. Niech idzie. Nowy początek. Już bałem się, że rozdziałów tu nie będzie. Jest. Nie mam pojęcia, ile jest rozdziałów. Okej, tak to wygląda. Tam się zapuszczać nie chcemy. Pochodnie może schowajmy. Dobra. Mamy pierścień, mamy to wykonane, okej. Niech i tak będzie. Może załóżmy sobie ten pierścień. Czuję... <laughs> Dobra, to mrowienie zostawimy sobie na następny odcinek. Na dzisiaj to było na tyle. No, zapowiada się kawał solidnej przygody. Zobaczymy, jak to się dalej rozwinie. Tyle. Na razie.